Patrzcie, ludziska. I tak, cel na ziemi. Siemaneczko, z tej strony Adi oraz ninecats i gramy sobie War Thunder, tak?
Tak, to jest War Thunder. Do boju. Klikamy. O kurde, jeszcze się.
Chciałem coś, chciałem coś powiedzieć, że jak tak wydarłem się do mikrofonu, to słysza-, słyszałem siebie u ciebie, ale przemilczałem to.
E, ja jestem koloru... Nie, ze mną jesteś.
No.
Jesteś zielony, także jesteśmy razem.
Tak? O, to elegancko, bo wiecie, Nine jest Rusem, ja jestem Amerykaninem i działamy w jednej słusznej sprawie.
Mhm, pięknie. Ale walczymy razem po jednej stronie.
To jest chyba wojna przeciw Japońcom w takim razie na przykład.
Albo z czarnymi.
Z kim? Ja lecę, ja lecę brzuchem do góry.
Z czarnymi.
Żę. U góry!
Wiesz, że tu możesz i myszką sterować, i tym, i...
No przecież ja zawsze myszką steruję.
Ale klawiszami też możesz.
Ż- tak? Ale widzisz, jak od góry nas zachodzą?
Dobra, z góry na nich spadniemy. Widzę, widzę ty.
Nie wiem, czy spadniemy, raczej oni na nas z góry spadną.
Wzbijam się. Do najwyższego lecę.
Ja biorę tego Legi Raka po prawej, po lewej.
Widzę, widzę. O, to lecę za nim też, lecę też.
Mógłbyś mnie osłaniać, bo, bo za mną polecą tamci wszyscy teraz.
Właśnie musimy współpracować.
Czemu ja podwozia nie umiem spawać?
Dobra, ja go od przodu, ty go od tyłu lecisz, dobra.
O, ja pierdolę. O, wypłacili mu już.
Ja mu strzelam. Wszyscy do niego strzelają, ale nie trafiłem go jeszcze.
Wszyscy, bo tam jest... Dobra, go trafiłem.
Jeszcze, dobra, spalił się już koleś, już go nie ma. Ale nie, nie, nie trafiłem go w ogóle.
Przeciążenie się N G miałem.
Ja też, ale nie trafiłem go.
Ja chyba go trafiłem, bo mi coś tam zaliczyło, ale aczkolwiek nie jestem pewny.
Dobra, lecę za tobą.
<laughs> Pamiętaj, że mamy rozwalić te cel naziemne.
Nie, nie, mi nie zaliczyło nic. Okej, kogo teraz wybieramy? Tego West Star.
Westrera, tak, czy jakoś się tam nazywa.
No, West, West Star.
Uważaj, bo nade mną jest jeep.
Widzę, do, biorę tego z góry.
Mam, jestem, jestem mu na dupie, już po nim.
Trafiłem go.
Ktoś, ktoś mi siedzi na ogonie.
Trafiłem go znowu. Ja jestem z tyłu, ja jestem z tyłu, ja jestem za tobą.
To mi siedzi na ogonie. To ty we mnie strzelasz, stary.
Nie. Kurde, nie mogę trafić chuja pana. A ja cię mogę zniszczyć, myślisz?
Bo to się wy... Ktoś go rozjebał, no kurwa, system mam.
Ja go chyba rozjebałem, wiesz? Czekaj, ja go rozjebałem czy nie? Eee, wiesz co? Nie ja go rozjebałem, nie, nie ja.
Jakby ktoś za, jakby ktoś za nami poleciał, to by nas obydwu rozjebał. Poczekaj, musimy to inaczej rozgrywać.
No. Kurde.
Lecę rozwalić cel naziemny.
Ten Westar żyje, zobacz, tam jest ten Westar.
No bo już może nowe życie ma.
Gdzie lecimy?
Że ja chciałem cel naziemny.
Kasuję działko.
Patrzcie, ludziska. I tak, cel naziemny.
E, dobra, masz na... Przed tobą jest koleś.
Tak, jeep. Czy jakąś tam... O, wali ktoś, za... ktoś kogoś mam na dupie, może działko.
Dobra, bierzemy.
Z, z...
To ja, ja, ja walę, nie.
To ty mnie niszczysz, chłopie.
Nie, nie, to nie ja w takim razie, bo ja nie, nie w ciebie strzelałem w ogóle.
Ja pierdolę, zdrajca w moich szeregach.
He. Kurwa, nie mogę teraz trafić, po odkąd to gram. Znaczy wiesz, przedtem mi lepiej szło.
No to się trzeba przyzwyczaić. Aj, chciał we mnie przywalić. Gostek.
Muszę sobie joystick załatwić, to im pokażę.
Kurwa, w ogóle nie trafiam, co jest grane?
Ktoś na dupie mi siedzi. Gdzie ty jesteś? Powinienem mieć jakoś na zaznaczonego, bo łatwiej, że jesteś z tyłu albo z przodu.
Zaciął mi się karabin, a ja w ogóle nie... O, za tobą koleś jest to, nie? W ogóle nie trafiam teraz, cholera.
Tym się nie przejmuj, ważne, żeby przeżyć.
Oj, ktoś do mnie strzela.
Cele naziemne idę atakować w takim razie.
No, odblokujże się, skurwielu. Łamam.
Czemu na rolce mi się teraz nie przybliża ten celownik tak jak kiedyś?
Ja mam pod prawem to.
Kurwa. Uuu, nie rozwaliłem go. Aha, rzeczywiście, teraz to jest pod prawym, ale siara.
O, trafienie. Znowu mi się zaciął. Przedtem też było pod prawem.
Nie, wtedy ja rolką miałem zbliżać tak regularnie, że troszeczkę albo mocno, wiesz? A teraz nie umiem rolką w ogóle.
W ogóle nie idzie trafić tu. Znaczy, wiesz, kolesi teraz.
Mówisz?
No.
Bo jesteś na wyższym etapie już. Uuu, rozwaliłem cel. Na ziemi, ale chyba przyjebałem skrzydłem.
O, trafiam kolesia.
Silnik mi zgasł, brachu. Kurwa, ląduję.
Tak?
Mhm. Co się stało? Chyba mi trafił silnik, muszę wylądować. Uważaj, ktoś mi siedzi na ogonie, chce mnie leżącego zestrzelić.
O, trafiłem znowu. Czekaj, bym się znowu zawiesił karabin.
Zestrzel go.
Ja mam karabin zawieszony.
Kurwa.
Nie widzę cię na razie.
Ja jebie, ja na ziemi, podchodzę do lądowania i strzela cały czas ktoś do mnie. Nie rób tego, on wyciąga metrowego.
Ja jestem trochę już... Widzisz, że jest teraz, teraz jest ikonka yy, zniszczeń, jakie mamy, znaczy wiesz, nasz samolocik po, po lewej.
Gdzie, gdzie? Wylądowałem, czternaście sekund osłania mnie na ziemi.
Zaraz tam będę. Tylko trafiam kolesia, wiesz?
Żeby mnie teraz nie ubili, bo ja w krzakach leżę.
Mi się zacina co chwilę ten karabin, ja pierdolę.
No, władcy to jest wojna, to jest chłopie wojna.
Co za broń.
Awaryjne lądowanie odnotowałem, no i dobrze. Zestrzelił mnie jakiś Shiana, teraz jadę się pomścić.
No, musi mi działać teraz. No kurwa mać, włącz mi karabin.
Nie możesz tak rozpaczać, nie daj widzom, wiesz, tego odczuć, że, że, że rozpaczasz z powodu braku jakiegoś działka, tak.
Fajnie się lata. Desperacji? Nie jakiegoś działka, tylko kurde jedynego mojego działka.
Oni i tak nie widzą, co teraz robisz, bo to jest dla mnie nagranie.
A ja nie wiadomo.
Także możesz, możesz kozaczyć, możesz mówić, ja pierdolę, ale ich koszę. Na przykład, nie? Widzę cię, frunę za nim.
Już mi się zaciął znowu.
Wiesz, żebyśmy ten bój wygrali, musimy te troszeczkę tych celi naziemnych zniszczyć.
Ja z tym... Tak, ja za tym kolesiem już lecę dziesięć minut i nic.
Ja frunę z góry na niego, na iglaka, lagiraka znaczy się. Teraz poznasz, kurwa, złość ojca twego.
Ale fajnie lecimy za nim, ja pierdolę.
Zaraz ktoś inny się znajdzie pewnie, przestrzeliłem działko.
I zaraz go ktoś skasuje, no.
Ale on jest jakiś szybki, ja go słabo dochodzę.
O, wióry lecą z dziada.
Patrz jak dostanie teraz od taty.
Jest, wybawca sił naziemnych. Ktoś mnie rozpierdzielił, słuchaj.
Oto może ja. Widzisz?
Nie pierdol mi tutaj nawet.
Jednak moje działka ciebie dochodzą, ty mnie też trafiałeś.
Myślisz, że ty mnie trafiałeś?
Mhm. Ja do ciebie napier- ja do niego napierdalałem, ale to chyba w ciebie wchodziło. Także sorry z tego miejsca.
Wiesz co, ale mam zestrzel... Nie, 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 mam zestrzelenie jedno. To spoko. A, ty masz, du... ty masz dużo. O, tobie idzie, kurwa.
Co mam dużo, jak ja jestem za tobą?
No ale masz dwa czołgi, jeden samolot. Ja mam więcej punktów od...
No, no nie, no bo ja jestem, wiesz, ja, bo ja robię te punkty, które potrzeba. Chociaż mi za nie liczą.
Dobra, lecę do ciebie.
Fuck, jeszcze mi ktoś siedzi na dupie.
Lecę do ciebie. Wybierz, kto ci leci. Znaczy, kto ci siedzi.
No ktoś do mnie strzela, może cel naziemny. Dobra, cel naziemny, rozwalę sobie go. Za to.
Nie, dobra, wskazuj jakiegoś zawodnika, za którym lecimy i...
Uuu, you are shot down by działko przeciwlotnicze mi napisało.
Yy, długa ta partia jakaś taka jest.
<laughs> You were shot down by działko przeciwlotnicze.
Tak było napisane?
<laughs> Tak. Takie wiesz.
O kurde, ale mi myknął koleś. Yy, lecę za kolesiem.
Mezalia z języków.
Oj. O, czarny, czarny ekran mam.
Stary mnie już dwa razy rozwalili frunę trzecim samolotem.
Ja drugim na razie.
Ale rozwaliłem trzy cele naziemne, jeden samolot. Zajebiście jesteśmy.
Kurczę, ktoś mi skasował gościa. Nie, dwa samoloty rozwaliłem już, słuchaj. To ja go rozwaliłem.
Pierdzielisz.
Ale ze mnie killer normalnie.
Nawet o tym nie wiedziałeś, patrz.
Niechcący, no, no, no. Lecę za, za West Starem, ale go zmiażdżę zaraz.
Musimy... A rezerwuję trzysta trzy, tak. Będziemy mieć dywizję trzysta trzy, tak jak zawsze mamy.
O właśnie, no.
Tak mogą nam już naskoczyć, bo już zarezerwowane. Wszyscy za nim fruną, kurwa, nie będę za nim frunął, bo wszyscy za nim fruną.
Ale go dojedziemy, patrz.
Ja frunę gdzieś indziej, na działkach. Albo nie.
A nie mogę go trafić i zaciął mi się ten, zaciął mi się.
Na, na tego Laja Hachanena frunę.
Ale fajnie teraz, wiesz co? E, fajnie się teraz nisko lata, to mi się podoba.
Znaczy podnieca cię to?
Tak, tak, mnie to kręci, wiesz, między, między brzozami.
Cio, wszedłem gościowi na dupę i teraz się dowie jasności.
A, dobrze, ty dobrze im do dupy.
On nie wie, że już po nim.
O, rozwalili kolesia, czy nie jeszcze? Nie.
O, troszeczkę zajebałem. Wyczuł mnie, skurwisyn.
A, rozwalili go, rozwalili go.
Niepotrzebnie strzelałem.
Szkoda, że nie ja.
Dokładnie.
Dobra, lecę dalej. Troszkę się wzbiję. O, jest, jest koleś. Yy... Dwóch jest? Czekaj. O, za tobą jest, tak? O, jeb.
Przede mną.
Ale ładnie polecieliście obok mnie. Dobra, zawróciłem.
Czekaj, bo muszę kutasa zestrzelić. On tak się wije jak piskosz.
A po wieżę ma już, wiesz.
Już ma przejebane tyły. Bo za wcześnie dla niego zacząłem strzelać, wiesz, jak nie miałem przygotowanej akcji.
Ty, ale fizyka tych samolotów to jest zupełnie nierealistyczna, co nie?
Mówisz? Nie wiem, bo nie latałem nigdy myśliwcem.
No jak?
Takim małym.
No ale dajże spokój, wywijam nim normalnie jak F szesnaście.
<laughs> Hahaha. No są.
O, i teraz go będę miał na dupce. Znaczy, wiesz, on jest na... Ja mam go. On jest przede mną.
Kurwa, no czemu to w niego nie wchodzi nic? By go jasny.
Co on teraz beczkę odpierdala? Zobacz.
Chuj strzelił beczkę jedną, ja za nim. Krytyczne przeciążenie mam, nie wiem, czy to się dla mnie nie skończy przygodą w piekle.
A, nie sugeruj się tym. Trafiłem skurwiela znowu.
Mówisz? Poczekaj, bo ja kluczę za nim jak klucznik z Notre Dame.
Tak, dobra, jedziemy, mamy go.
Mamet.
Kurde, nie mogę trafić skurwiela.
Patrz, jak on się wije, ne?
Nie mogę, nie mogę mu tak z tyłu ładnie siąść, wiesz.
Ale on nie umie mi uciec, ale ja nie umiem go trafiać. Tak się wije.
Tak, tak, tak.
On chce mi wejść na dupę, to już jest pewne.
O kurde, wyłączyłem sobie chyba silnik niechcący.
Ale motherfucker jeden.
O, zaraz będę leciał na niego z górki. Będzie miał przesrane gość.
Żebyśmy się nie zderzyli my. No, miał przesrane jak chuj.
Ach.
Co to się skończyło?
No, wywinął się nam, co nie?
Ale wyjebało mnie to z tej gry. Co to się stało?
Nie, nie, podsumowanie koniec jest. Byłem numer jeden.
Ale to zawsze lepiej było, nie? Jakoś było napisane, że tam koniec, sroniec.
Patrz. Tak, ale było napisane, że tam jakieś coś tam. O, odblokowałem samolot jakiś.
Nagroda dwieście X P.
Żukowski.
Dobry rezultat.
Otrzymujesz nową, nową rangę.
Generała. Dobra, ile to trwało?
Myślę, misja.
Groźniemy jeszcze jedną misję dla mnie, nie? Bo jedna misja to jest za mało.
Eee, czyli jakby kontynuujemy nagranie, czyli co nie?
Tak, kontynuujemy. Do boju daję. Daj tam, że się zgadzasz.
Okej, poczekaj, poczekaj.
Wiesz?
Eee, Facebook mi się tu włączył do boju.
Do boju. Ty nie dawaj do boju.
Nie, opuść, nie, nie, okej, okej.
Ty masz tam zaznaczyć, że jesteś gotów.
Mhm, mhm, mhm.
Do boju. Jeszcze nie jesteś gotów, no kur...
S ready. Kurwa, poczekaj chwilę.
Już? Patrzcie, jaki to jest dzisiaj anemiczny George.
Nie anemiczny przecież.
Już?
Tak, poczekaj chwilę. Widziałeś, co się działo w locie. No jestem gotowy.
No. Gotowe.
Widziałeś, jak ich wszystkich kosiłem. Ja pierdolę.
Właśnie nic nie widziałem, tylko mówiłeś mi, tak?
Dwóch skosiłem.
A ja skosiłem jednego na pewno i trzy cele.
Ale dobrze są... Tak, ładnie.
Naziemne.
Dobrze są... Trzeba właśnie tak współpracować. Musisz mi mówić, gdzie mam lecieć, na komu mam siąść na dupę, komu mam do dupy, komu mam, wiesz...
Mówisz? Komu wejść w dupę, no.
No. Komu posmarować, komu, wiesz...
<laughs> Komu masełka, komu kukurydzy.
Komu bez wazeliny.
Kolbę kukurydzy komu.
Tak, fajna gra, ale tutaj równie dobrze można by latać rakietą kosmiczną i tak samo by się nią sterowało, bo te samoloty są, wiesz...
Kurwa, znalazł się facet.
No co?
Kombatant z dywizjonu trzysta trzy.
No co?
<laughs>
<laughs> A bo naprawdę to by nam się skrzydło urwało.
No. Właśnie trzeba po skrzydłach walić, wiesz?
No tak.
Bo ja znowu walę gdzieś tam w środek i... Wiesz, on tam jest odporny bardzo.
Mhm.
Musimy następnym teraz zagrać jakąś misję bojową.
Nie. No, może to tak, wiesz, właśnie naprawdę te samoloty latały tak super, a nie tak jak w ile czy w innych symulatorach, że się w ogóle nie dało manewrować
No, to jest inna epoka, to jest inna epoka. Pamiętasz, jeszcze niedawno dwupłatowcem tutaj latałem.
do boju.
Ale ja ciągle mam te same samolociki, ja niby jakiegoś też dostałem.
Ale ja mam dwupłatowca, ty, ja mam dwupłatowca.
No bo ty jesteś Rusem, nie?
Aha, destroy enemy grounds. Dobra, nie będę destroyował.
Amerykanie od początku mieli, wiesz, jednopłatowce.
Lepiej mieć dwa płaty niż jeden przecież, co nie?
Mówisz?
Aha, dobra, lecę za tobą. Gdzie ty lecisz?
Ja na cel naziemny, ty mnie, ty tam samolotami się zajmij.
Ale to jest nieefektowne walczenie.
Ale ja chcę wojnę wygrać, a nie facet.
Ale nie ma, nie ma żadnych celów powietrznych, zauważ.
Są. A naziemne są, nie?
No gdzie są?
No fruną. Plaw frunie tam na prawo.
A widzę, dobra, daleko są.
Tam u góry są, no.
Dobra, to teraz też sobie naziemne pokasuję.
Ja ich okrążę teraz. Ale wtedy tą rolką lepiej było, bo mogłem tylko troszeczkę przybliżyć.
Lecę, lecę w Poznanie. No, nie wiem.
A teraz wiesz, od razu dupny zoom mam, ne?
Kasujemy naziemne?
Tak, ja kasuję.
Dobra. Już strzelasz do nich, czy jeszcze nie?
Tak.
To trzeba z bliższa.
Rzekłbym, że jednego rozjebałem. Nie, nie rozjebałem. Kurwa, i bym się jeszcze rozjebał. Denerwuje mnie ten celownik, że mi tak mocno przybliża, wiesz?
Wow, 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 się łatwo samemu rozjebać. Dobra, coś tam postrzelałem raz.
Łatwo, łatwo.
Ktoś mi rozjebał cel naziemny, nie wiem co on na niego bombę spuścił.
Trafienie jakieś mam, czekaj. Wyżej, wyżej, wyżej. Psychopata sześć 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 sześć.
Kurwa, rozjebałem się przez ten jebany celownik. Jak mnie to drażni.
Aj. Bo zbliżyłeś sobie za bardzo, tak?
No, no, no bo tu nie można się zbliżyć tak jak kiedyś. Kiedyś rolką se troszkę zbliżałem.
Ja nie zbliżam w ogóle.
Wiesz, tak mogłem wtedy tak troszeczkę mocno, mocniej, a teraz kurde od razu mam, wiesz, przejebane.
No. Oj, zachodzą mnie od dupy strony.
Teraz muszę walczyć z samolotami, żeby to jakoś nadrobić. Ja nie wierzę w to, gdzie jestem na tej tabeli.
Dobra, zbliżam się do kolesia, ale ja lecę za psychopata sześć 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 jakby co. Wiesz, ma taki nick, że go muszę dojechać, ale się nie mogę zbliżyć do niego coś.
sześć sześć sześć, dobre, a jeszcze psychopata.
Ale zdupcza koleś. Kurde, co on tak zdupcza, że ja tego nie, nie doganiam.
Może ma już lepszy samolot, wiesz?
Dochodzę go, ale wiesz, tak po metrze. Nadejdę normalnie jak jastrząb z góry.
A, widzę, leci psychopata, on na mnie leci, wiesz? Wypatrzył sobie mnie albo kogoś tam innego. A, trafiłem go raz.
Ja jeszcze nie.
Uuu, nawracamy, będziemy walili na siebie, ludziska. Jestem na dupie jego, psychopaty.
Ja już mam zacięty ten, mi się już zaciął ten. Ale leci, patrz jak na patelni wystawiony, a ja mam zacięty karabin.
Kurwa, jestem równo pod nim. Ja jebie, poczekaj, muszę...
Widzę, jak się miotasz. Ja jestem prosto za nim.
Chciałem jakoś wyrównać, muszę kół, bo strzelić kółko, żeby go... Ale zam...
Kurwa, wydymał mnie do tyłu, czekaj.
Jak wydymał.
Gdzie on jest? No wiesz, pozwolnił strasznie i...
Tak, on dobrze... Mam, jestem za nim, dobra. Teraz przycisnę i go dojdę. Nie będzie mi psychopata pluł w twarz. I dzieci nam Germanię.
<laughs> Dokładnie, jestem za nim, dobra. Leży.
Patrz, jak on wolniutko lata.
Już trafiony. No, z dupy trochę.
Teraz mnie trafisz. Kurwa!
Trafiłem, czekaj, odejdź, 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 bo masakruję teraz.
Mnie trafiłeś.
Już jest, już koleś ma posrane.
Dobra, rozjebałem mu skrzydło.
Dobra, poszedł się jebać. Eee...
Trafienie krytyczne miałem, ja.
Nikt z nas go nie rozwalił, ty. Ktoś go musiał dobić.
Ale ja miałem trafienie krytyczne, wiesz, plus siedem. Nie, może tak obydwóch, no, obydwaj go jakoś nam podzieliło.
Mhm. Ale nie mamy, nie mamy zaliczone, wiesz, jako killa.
No, zaliczone nie, bo nikomu pewnie z nas go nie zaliczyło. Bo ja mu skrzydło wiem, że rozstrzeliłem jedno.
No właśnie. Tutaj jest koleś, West Star. On jest słabiutki, wiesz.
Tak?
Mhm. Ładuj w niego.
Law. Gdzie on jest? Tu, dobra, widzę.
Prędkość krytyczna, weź pierdol się.
Jak do tej prędkości to powiedziałeś.
Mhm, mhm.
Dobra, mam.
Ja tak właśnie mówię.
Ja tutaj za innym pofrunę.
A zawracaj rzecz.
Niech znają gniew Boga.
Muszę go pocisnąć tego.
O, trafiłem go, ale ludziska nie zeszczeliłem.
No kurwa, znowu. A, rozwalił się gość.
Uh, trafiłem go, ale nie zeszczeliłem.
Nie, nie mam... Kogo, kogo?
A jakiegoś tam.
Nie mam teraz szczęścia do...
Bobka.
Do trafiania. O, jest, trafiłem.
Uuu, mam kogoś na dupie, brachu. Albo działka do mnie walą, albo mam kogoś na dupie.
Ktoś cię goni, ale ja gonię jego.
Dobra, to goń go spierdalam.
Wiesz, że im dłużej tutaj grasz, tym się częściej to działko zacina potem w czasie.
Mówisz, mi się nie zacina. Bo ty masz ruskie działko.
A popuszczasz...
Kurwa, stery mam zepsute trochę chyba.
Yy... A popuszczasz w ogóle ten?
Wodze fantazji.
O, rozpieprzył się koleś. Wow, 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 ja też, ja też się rozwaliłem. Zgasł mi samolot chyba. Wybawca sił naziemnych.
Ciul! <laughs> Rozbiłem się o... Ninecats mnie zestrzelił, no niezły kurwa kutas. Nie wierzę w to.
Jak cię mogłem Ninecats zestrzelić, chłopie?
Napisało! Zestrzeliwuję cię, ninecats mam.
Przecież ja kurde jestem...
Ty za mną frunąłeś.
Jestem zupełnie gdzieś indziej. Ja nie strzelam teraz do nikogo.
Ja... Ja pierdzielę, nie wierzę, to zestrzelił mnie ninecats.
Nie sugeruj się tym, nie sugeruj się tym. Dobra, jedziemy dalej.
Ja to zaznaczę jakoś kółeczko może na filmie.
Kto do mnie strzela, kurwa?
Nie wierzę w to, zestrzelił mnie mój ziomal.
O, rozwaliłem się przez ciebie. Kurwa mać, taka depresja teraz.
Jak przeze mnie?
No bo wiesz, zacząłem analizować tę sprawę całą.
No, bo jak ty strzelasz do swoich, no brachu, no tak być nie może.
To jest wojna.
Ty cały czas za mną latasz i ty strzelasz do nich przeze mnie.
Ale... To jest wojna, jak już powiedziałem. Trzeba zlikwidować cel, co nie? Raz się rozwaliłem chamsko.
Kurwa, dwa razy można powiedzieć, że mnie krytycznie trafiłeś. Tak być nie może. Nie latam z tobą.
Gdzie to jest napisane, że trafiam ciebie? Jadę jeszcze raz.
Ja tego sobie rozjebię.
A to po mnie też coś non stop strzela, wiesz, mi się wydaje, że to jest normalne, co nie?
Żo.
Że kule świszczą wokół, wiesz.
No, no. No ale nie, że ty y, do kogoś strzelasz przeze mnie, no. Bo jak ty jesteś przeze mną i dzieli nas... Y, strzelasz, strzelasz, bo już nie pierwszy raz mnie trafiałeś.
Tak nie strzelam. To niechcący było. Dobra, gonimy chujafonów.
No wiem.
Lecę. Eee, zabili mi go.
Eee, mamy, jestem za jakimś kelnerem tutaj.
Wiesz, ci goście tu słabo latają, ci, którym gram.
O, kurwa. Co? Znowu koniec? Bez ostrzeżenia?
Kurwa, co jest to fucka pana.
To jest głupie, to wtedy to się lepiej kończyło.
To jest głupie, na pewno. To jest głupie.
Pisało coś, że tam będzie tabela wyników chociaż, nie?
Mhm, mhm, mhm. Tak. No i patrz, teraz słabiej troszkę poszło. Chyba trzeci byłem.
Nawet, nawet nie widzę, bo mi tej tabeli nie wyświetla, tylko od razu coś innego.
Ale misja nieudana, ty. Bo wiesz, ktoś musi, ja powinienem strzelać do przeciwników, a ktoś inny te ziemne niszczyć. <laughs> Bo wiesz, przesyłamy nieudane misje, co nie?
<laughs> Nie no, wiesz. Bo tu trzeba wal walczyć głównie z naziemnymi, a te...
Tak, ja teraz spróbuję teraz na ziemne.
Mhm.
Trzeci ci nagrywam dla ciebie jeszcze.
Dobra.
Trzeci raz. Będzie miał taki długi odcinek.
Trzeci raz dla mnie?
Trzeci raz dla ciebie.
Dobra, to daj, że jesteś gotów. Gotów jesteś? Już napisałeś? Gotowy jestem?
Jest ready, tak. Do boju.
Okej.
Trzeci raz, ostatni raz dla ciebie.
Dobra, bo tam wiecie, tam żeby mógł ze mną lecieć, musi wpisać taką komendę w dosie praktycznie. <laughs> I'm ready czy coś.
<laughs>
<laughs> I dopiero może dołączać, bo inaczej by go nie dołączyło.
Wiesz, taka komenda. Yes, I am ready to fly.
No i jeszcze wykrzyknik.
<laughs> I believe I can fly.
<laughs> Dokładnie. Trzecia misja dla mnie. Ja pierdziel, to będzie długi film.
<laughs> A potem dla mnie trzy minuty nagramy.
No.
Nie, ale teraz ja się skupię na niszczeniu celów naziemnych, tak jak każą.
Okej. Ja nie wiem, jeszcze nic nie obiecuję. <laughs>
Którą ty masz rangę? Ja mam ciągle pierwszą rangę.
Ja mam drugą i pół.
To jak to jest, że ja już kurwa wcześniej miałem... Co to jest do chuja?
Bo ja cele naziemne walę, tak jak należy czasem.
Mm.
U, atakujemy.
Ja teraz tylko po naziemnych, po naziemnych teraz ładuję.
Z północnego zachodu atakujemy.
Ty, ale oni mają nasze cele naziemne, czy nie? Wiesz, przeciwnik.
Tu każdy ma cel naziemny, tak. Oni i my, wiesz.
To kurwa, to, to jakie?
Oni to samo będą mieli napisane.
To, to jest popieprzone.
No oni muszą nasze rozwalić, my ich, nie?
To nie wiem, ale ja mam, to mamy gdzieś bronić moje cele też?
Nie, ty masz atakować ich, przy okazji strzelać do ich samolotów tak, żeby nie zestrzeliły twoich.
Mm. Troszkę mi się to nie podoba, wiesz?
Jak ci to może nie podobać?
No nie, no nie podoba mi się to.
Widzisz, tam są pełno naszych jest niebieskich.
Aha, to są nasze cele. Chodzi o to, że mogę je też bronić niby ich, <laughs> co, ale tu się ciężko.
Tak. No jest linia frontu zarysowana.
Dobra, pierdolić to.
No.
To jest tylko gra Adi.
Nie klnij, bo mi konto na YouTubie zablokują.
O właśnie, zbanują cię i się skończy.
I tak tam robię piętnaście wyświetleń na dobę, ale...
O.
Mając dwa tysiące czterysta dwa widzów.
No ale
Także Luz Blues, to jest taka linia Maginota.
to są najwier... najwierniejsi fani.
Tak. Coś czuję, że ten...
To nic, lecę na naziemne cele.
Coś czuję, że ten YouTube puka mnie w dupę.
No, zabiera nam odsłon, odsłony i wiesz, dyma na kasie, co nie? Co byś zarobił, nie wiem, ze trzydzieści groszy, to masz dziesięć.
Oni myślą... Tak, oni myślą, że jestem w programie partnerskim i mnie dymią na wyświetleniach, żebym nie zarobił przypadkiem. Ludzie, nie jestem w programie partnerskim, możecie mi pokazywać tyle wyświetleń, ile mam. Tata już rozjebał jeden cel naziemny. Uuu, ale spadły na mnie kule z góry. Już mi jakiś chujafon chce. Albo z góry, albo z dołu. Poczekajcie, z dołu.
Wow, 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 tu trzeba umieć nisko latać, jak się tak wiesz. Ja atakuję naziemne.
Uuu!
Odblokuj mi karabin, kurwo.
Rozbija... Siul zestrzelił mnie gladiator jakiś.
Ja pierdolę.
D J Bob siedemdziesiąt sześć mnie zestrzelił, stary.
D J Bobo?
D J Bob. Dobrze, zestrzeliłem wcześniej jeden chociaż cel naziemny.
No, potrzebuję karabin. Jest, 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 jest.
Jest, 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 to wiesz, to mówił Donald Tusk w Brukseli czy gdzieś.
Trzy razy jest.
Trzy razy jest i co, kurwa, kryzys jak chuj, jaki był, taki jest. Jest, jest, jest.
<laughs> Donek nas wyprowadzi.
Ta, Donek stary, słyszałem, tak obligacje wypuszcza, że dług publiczny tak rośnie, że masakra.
Tak?
No, ostatnio o tym mówili.
Mm.
Jeee! Widzieliście to, ludziska? Ale trafiłem dziada.
Zabiłeś?
Nie, ze, na czołówkę mi przywalił. I mam trzeci samolot już, obym dotrwał do końca.
No to słabo, ja mi się zacina samolot non stop.
Hmm. Stary. Ciekawe, czy on też zginął. To mnie zaintrygowało, bo ja go trafiłem i czołówka była.
Kto, Donek? Nie, aha, ten, myślałem, że ten.
Ojejku, Donek, Donek. Lech, Lech zginął kiedyś. Jeżeli o samolotach mówimy.
Tak, no właśnie, dokładnie. O jest, odblokowany.
D J Bobo. D J Bob siedemdziesiąt sześć, Gladiator.
A trafiszysz, skurwysyna.
Z D J Bobem mam porachunki. Tylko może ich nie będę teraz równał, bo mam ostatni samolot.
No nie mogę tego D J-a. No nie mogę trafić, no.
Kogo? D J-a? D J to jest as, sądząc po tym, jak mnie łatwo zeszczelił.
Mhm. Ale dostał ode mnie.
No już mi się zaciął.
Ten już jest zniszczony.
Co mam tu na celowniku, to mi się zacina. Asystę dostałem, patrz, asystę.
Żartuję, no to fajnie.
Fu, co to? E, dajże spokój.
No lepsza asysta niż nic jest takie powiedzenie. Łoch, twarde dzisiaj te cele naziemne.
Nikt z dywizjonu trzysta trzy w ogóle asyst nie liczył.
Nie? Liczyli chyba.
Co? Ty tylko kile.
Mówisz? Kille bile, zaraz tutaj przyjdzie mi zginąć, kurwa.
Pewnie.
Troszeczkę.
Teraz.
Jest, rozwaliłem. Cel naziemny oczywiście, żeby nie było. Ale zawsze coś.
O, trafienie ciula.
Cel naziemny ro-, jed-, roz-, następny rozjebałem. O, niezły ze mnie killer.
No nie bij się, proszę cię, wystaw się tacie, wystaw się tacie.
Wystawić to ci się może dziewczyna, jak sobie dobrze ją wychowasz. Michał.
<laughs>
Uuu, ktoś mi pyka po samolocie. Rozjebałem mnóstwo celi naziemnych, ale to jeszcze nie koniec.
Ja tylko z samolotami walczę, nie mogę trafić nic. O, już mi się zaciął samolot. E, karabin.
Żą.
No, proszę go, odblokuj już. A dobry jest ten We Are Brother.
Żą.
Nie mogę go zestrzelić.
Kto?
Jakiś We Are Brother. Dobra, pierdolę tak, kogoś nie mogę zestrzelić, tego walę.
To go pierdol wtedy.
Dobra, wsiadłem sobie komuś innemu na ogonik.
Ja walczę z celami naziemnymi. Taką mam po prostu... Takie mam zadanie. Rozwalić cele naziemne.
Ach, znowu zaciąłem się.
Żą.
Och, ale ktoś przeleciał wokół mnie. Ja pierniczę. Mm.
Żą. Ale mnie rozwalą tutaj zaraz. Normalnie to walczenie z celami naziemnymi to też jest niezłe.
Troszkę dłużej trwają te partie teraz, co nie?
Dłużej, dłużej, znacznie dłużej.
I dobrze.
Żą, mówisz? Trafiam ich, ale patrzcie, nie chcą się rozwalić. Mam słabe jakieś działko. O, nad jakąś drogą lecę, patrzcie. Nawracam, nawrót, nawrót.
Ja trafiam, ale nie mogę nic zabić.
Ja celi naziemnych nie umiem, zes-, znaczy zestrzeliłem już kilka, ale twarde są, powiem ci. O, tego se rozwalę. Jest, kolejny cel naziemny, Michał, rozwalony.
Ładnie, ładnie. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus.
O, działko! Co to jest?
Skasowali mnie.
Kurwa maćka, chyba na amunicji mi ludziska zabrakło.
Niestety.
Gdzie jest lotnisko?
Ach.
Gdzie jest lotnisko?
O, pięć masz celów. E, nie ma, na łące ląduj.
I są tutaj lotniska. Nie, bo chcę uzupełnić amunicję, bo to jest ostatni mój samolot.
Skasował mnie koleś. Man Brody. Zemsta nadchodzi.
O, działo, działo, zaczęło mi działać działko, dobra, nie muszę lądować.
Dobra, też ładuję teraz na ziemne cele.
Teraz to już za późno się pomału na to robi.
A. Szkoda, że czasu tu nie odlicza, prawdaż?
No. Prawdaż, prawdaż.
Mm.
Uuu, ale jestem bohaterski tutaj.
Przyspieszenie.
Wchodzę w nie jak pitbull w kurę.
Ty, a na górze jest taka kreseczka, wiesz, patrz, widzisz, jakby chyba, wiesz, czerwono-niebieska.
Żą. Gdzie widzę, widzę.
My jesteśmy, my jesteśmy niebiescy.
Aha, to są siły pewnie, rozkład sił. Kto wygrywa, kto przegrywa.
Mhm. Tylko że co lepiej, jak ktoś ma mało czy dużo?
Nie wiem, bo nasze jest bardzo mało niebieskie. Chyba lepiej jak ma dużo.
Pewnie tak, no. Jadę pokasować cele naziemne.
No bo właśnie wy tam się strzelacie, tylko ja jedyny walczę z celami.
Mhm. Tak to jest bez sensu, no.
Muszę go rozjebać. O kurwa, co to był za twardziel? Albo to były tylko już szczątki.
Trafienie.
Ale bym wyjebał w drzewo. Sorry za wulgaryzmy, ale wojna czasami sprawia, że trzeba wulgaryzować.
Okej, gdzie są, gdzie są te cele naziemne dalej?
No tutaj gdzie ja fruwam? Oj, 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 oj. Nawróconko. Twarde są bardzo te cele tutaj.
Mhm.
Teraz mam nadzieję go rozdupcę. No kurczę, co to ma być?
O, rozwalony. Ale piękny tutaj niski przelot nad nimi robię.
Ja też robię niski przelot, tylko ciul w drzewo rozbiłem się. Koniec.
O, trzeba to ryzykowo, wiesz.
Opuszczam bitwę. Cóż ludzie, no ale byłem wyśmienitym, kurczę, rozwalaczem, rozwalaczem celi naziemnych.
Wow, ale kurwa.
Statystyki sobie zobaczę.
Dużo miałeś.
Nie wiem, gdzie jestem w ogóle. Pięć celi naziemnych. Pięć celi naziemnych, brachu. Czyli przyzwoicie.
Ładnie, bo to nie jest tak łatwo, nie jest tak łatwo to zniszczyć z tego co widzę.
To jest ciężka sprawa. O, jakiś Japończyk mnie zestrzelił, widzę.
Wiesz, ja trafiam, ale wiesz o co chodzi, nie, nie, nie giną.
Na dwupłatowcu. Walczcie, walczcie, walczcie. Ja tutaj pokomentuję jeszcze chwileczkę.
A ty już masz koniec?
Poczekajcie. No ja mam koniec, bo te pierwsze samoloty mnie tak... Wiesz... O, ty miałeś, ty masz tylko dwa cele naziemne.
Tak, bo wiesz, trafiam je, ale nie, nie giną.
Więcej masz chyba punktów z takich, wiesz, trafiań ich właśnie różnych tam.
Tak, tak, tak.
Mm, ale ja mam pięć celi naziemnych, ludzie. No wiecie. Najwięcej z wszystkich mam, patrz. Celi naziemnych.
Tak, no bo wiesz, ładnie tam widziałem, celowałeś sobie.
Pięć. Tak się, wiesz, troszeczkę chwalę tym.
No, słabo mi poszło oczekiwanie na wyniki.
<laughs> Koniec? No fajnie, że koniec, bo, bo już nie, nie latało mi tak.
No, oczekiwanie na wyniki, koniec.
Ale fajny, patrzcie, Spitfire tutaj.
Uff.
E, dobra, ludziska, będziemy się żegnać. Było fajnie, kurczę, fajnie się w to gra, będziemy grać w to na pewno więcej, ale pięć celi naziemnych.
Tak. Mhm, mhm, mhm. Teraz nam najsłabiej poszło. Musimy w końcu mieć udaną misję. Musimy mieć udaną misję.
Dla mnie to jest na pewno udana misja, o tym będę mógł uczyć, wiesz, w podręcznikach historii, że jeden pilot miał pięć celów naziemnych.
O! Ja sobie U S A odblokowałem. U S A mam odblokowane.
I o to chodzi. Dobra, trzymajcie się, był z wami Adi.
Dokładnie. Na razie.
I kto był?
Ninecats, hej. Ninecats, hej.